Cześć, jestem Michał.
A ja Ania, a to jest kanał WłóczyMisie.
WłóczyMisie. Ej, poczekaj, bo zostało nam tylko 77 sekund, żeby się sprzedać. Zaczynamy! To nie jest typowy vlog podróżniczy. Nie będziemy tylko przedeptywać nowych miejsc. Chcemy Wam przedstawić ciekawostki z podróży. Jak wielbłąd może żyć bez wody?
Wodnej z wydychanego powietrza. Wielbłąd mnie atakuje. To nie było w planie. <laughs>
Łacińskie Sancta Sedes. I nie jest to święty sedes, tylko właśnie stolica apostolska.
Jak zostać papieżem? Gdzie jeżdżą najbardziej nietypowe samochody świata?
Amerykańskie Chryslery, Dodge, Chevrolety, Cadillaki, Fordy.
I to tylko worek paszy.
Jak działa marokańska mafia?
Osły idealnie nadają się do tej funkcji.
To wszystko na kanale WłóczyMisie. I co? Kupujesz nas?